Siema widzowie, z tej strony Niejasny Gatunek, a dzisiaj się zajmiemy wkładaniem minifigurek do naszego miasta. I takie inne akcesoria. Sorry, że nie mogę dać speed buildu, ale nie jak to się robi, ja dopiero zaczynam na YouTube, więc nie oczekujcie jakichś takich lepszych rzeczy, bo ja nie jestem typu tych lepszych. Dopiero zacząłem przygodę z YouTube'em. Czekajcie. No momento. O, stop. To nie. Wszystko się wraca. A, widzowie, mam pytanie. Czy chcecie na przykład, żebym występował z takimi youtuberami, na przykład jak Krycha 2012, albo z takimi z tych, których tam wypisałem pod takim jednym filmem, żebyście ich zasubowali i tam pisałem, jakich widzów, to były tak naprawdę propozycje, z kim by można by było tu nagrać odcinek. Z tymi większymi youtuberami tak średnio, bo ja mieszkam w bardzo małym mieście, które się nazywa Nysa. I tu buduję takie miasto, które się nazywa, jakbyście pytali, jak ono się nazywa? A, Leningrad. Leningrad się miasto nazywa. No i tu ogólnie. Jeśli chcecie więcej informacji o mieście, zapraszam Was do przyszłego odcinka, który będzie poświęcony właśnie wszystkim ciekawostkom o mieście, którym tu buduję.
To jeszcze się pojawi. Jutro może będzie chyba odcinek. Też będzie z Brawl Stars, bo widzę, że wam się to mocno przyjmuje. Ostatnio zdobyliśmy pod jednym filmem aż 11 tysięcy wyświetleń. Jak dla takiego małego youtubera jak ja, to jest bardzo dużo. Zyskaliśmy ponad 40 subów nowych. To jest fajne. I widzę, że nasz kanał się już rozbudowuje bardziej. Będzie ten więcej aktualizacji, więcej odcinków i tym podobnych. Nasz cel to oczywiście 150 subów. Na razie chyba mamy 148, o ile się nie mylę. Zbieramy. Jutro. O nie. Oj, oj, oj. Spadł. Statyw. I sobie uszkodziłem telefon. O, masakra. To jakaś masakra. Ale wpadka. Statyw nam się wywrócił. Masakra. Wszystko tu trzeba naprawić. Ten budynek tu, on jeszcze trochę będzie i później go nie będzie. Tego mostu już tu nie ma. No mam pojazdy do miasta jakiś. To się na pewno przyda, które będziemy, jak będę powiększać Lego miasto, to będzie miasto większe. No ogólnie bardzo dziękuję Wam za wbicie tyle subów i tyle wyświetleń pod filmami. Wiem, że to miasto trochę się tak za bardzo nie przyjmuje, ale i tak to będę nagrywać. Wiem, że w końcu się aż przyjmie. Dziękuję też Megabrick, że skomentował film i że robię genialny, że moje miasto jest fajne. Dzięki.
Dobra, myślę, że tyle figurek na razie starczy. O, najważniejsza. Tu jeszcze ten. Coś jeszcze się stanie, będzie ten. No, ja nie żuluję osoby tak inni, więc to już koniec na tym filmie. Dzięki bardzo, że oglądacie ten film, więc siema, no.